Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Przychodzę dzisiaj do Was <clears throat> z taką, można to nazwać inspiracją, na taki mini albumik, też można powiedzieć, że wakacyjny. Wakacyjny z tego względu, że kolekcja, z której wykonałem ten albumik, jak ja ją pierwszy raz zobaczyłem, to od razu mi się właśnie skojarzyło z takim albumikiem bez jakiejś szczególnej okazji, a najbardziej to mi się właśnie skojarzyło z taką tematyką wakacyjną. I właśnie w związku z tym, że mamy połowę już wakacji za nami, niektórzy są już po urlopie, niektórzy są w trakcie urlopu, przed niektórymi jest dopiero urlop, więc mi się wydaje, że taka fajna inspiracja na umieszczenie kilkunastu zdjęć w takim albumiku to jest fajna, fajna propozycja. Tak jak pewnie w tytule filmu przeczytaliście, ja korzystałem z papierów actionowych. Rzadko chyba raz gdzieś na moim kanale jest, chyba 2 lata temu robiłem album świąteczny z papierów actionowych i <clears throat> resztę papierów actionowych to ja tak wykorzystuję raczej pod jakieś kartki, na jakieś tło czy coś takiego. I tutaj pojawiła się właśnie ta kolekcja. Ona też już jest chwilę u mnie, bo chyba coś już 2 lata leży ta kolekcja i czeka na wykorzystanie, więc została wykorzystana. Oczywiście tutaj jeszcze mam bardzo dużo papierów. Ja tylko zobaczę, czy Wam ostrość łapie, jest wszystko. Tu mam ścinki. Bardzo dużo tych ścinków zostało. Tu są takie karty, tu jest taka karta w środku, gdzie można było powycinać elementy do wycinania. <clears throat> Bardzo, bardzo fajna kolekcja, dużo możliwości, dużo tych różnych faktur, różnych zdobień, bo są i aparaty i kwiaty. Jedynie czego mi brakowało tutaj w tej kolekcji, to tutaj, tak jak może Wam pokażę, może znajdę gdzieś te, nie ma już.
Karty chyba wszystkie wykorzystałem, <clears throat> ale może znajdę. O tak jak na przykład tutaj jest taka strona z takimi kartami, gdzie świetnie można wykorzystać na przykład na jakąś klapeczkę czy coś takiego. Bardzo brakowało mi, żeby tutaj się coś zadziało z takim żółtym kolorem. Jakby takiego żółtego koloru jakaś taka była jedna strona, nawet z takim napisem, z takim drukiem jak jest tutaj, <clears throat> to już by to było fajnie, już by takie dopełniłoby już całkiem moje zadowolenie, no ale niestety tego żółtego koloru tu jest bardzo mało, ale to nic, są inne kolory też świetnie tutaj pasujące. Papiery sobie odłożę, więc ja tutaj przygotowałem taki albumik. Oczywiście od razu muszę się Wam przyznać na wstępie, że popełniłem błąd, bo robiąc grzbiet, mogłem ten grzbiet zrobić, on ma około 2 cm, mogłem zrobić z pół centymetra jeszcze szerszy, ale to oczywiście człowiek uczy się na błędach. Album ma wymiary około tutaj 14 na 20, na 21, grzbiet około 2 cm, z tym, że tak jak już wspomniałem wcześniej, mógłby być troszkę, przynajmniej z pół centymetra szerszy. Albumik jest zawiązywany na taką <clears throat> wstążeczkę vintage'ową w kolorze pasującym tutaj do płótna, ponieważ okładka albumu jest obita płótnem, a tutaj właśnie z tych elementów, z tej karty do wycinania, co Wam pokazywałem, wyciąłem taki tutaj, taki kształt tego napisu Do Small Thing with Great Love. <clears throat> Tutaj jest taki aparacik, kwiatuszki, balonik. Z tyłu jest tylko podpisane, że album został wykonany przeze mnie. Albumik się tutaj odwiązuje i on prezentuje się w ten sposób. Ja sobie tylko wstanę ułożyć tutaj, żebyście wszystko widzieli. Tutaj na tej stronie jest tylko taka rameczka. <clears throat> Przepraszam. Tutaj jest właśnie wycięta z tej karty do Art Journala, coś takiego z napisem Inspiration. Tutaj jest uchwyt do tej maty, jest wycięty z wykrojnika od Craft and You Design. To można zostawić, można sobie tutaj z tyłu wkleić zdjęcie i można śmiało tutaj wsunąć. Rameczka też jest wycięta, ponieważ to już jest taki wyższy album. Wykorzystałem rameczkę, też są takie ramki, ostatnio Craft and You Design wypuścił, więc rameczka jest wycięta właśnie z tego wykrojnika i to jest To jest tutaj. Otwieramy sobie tutaj albumik. Mam nadzieję, że wy wszystko fajnie widzicie. Może troszkę dźwignę. Tutaj z tyłu na klapce jest taka kieszonka. I tutaj właśnie też były takie większe karty. Zawsze tu można albo coś zapisać, albo wkleić jakieś zdjęcie. Tutaj też można coś wkleić. Właśnie o tym kolorze mówiłem, że bardzo mi brakowało właśnie takiego żółtego koloru. I tutaj są maty na zdjęcia w wymiarach 9 na 13. Też tutaj fajnie, fajnie się zmieszczą. A na kieszonce jest zrobiona taka kopertka, gdzie nie mam tutaj, o może tutaj jest kawałek bermaty. Można fajnie też jakieś pamiątki, coś tutaj do środka schować. A to jest zawiązywane właśnie na taki sznureczek. O. I to się wszystko prezentuje w ten sposób. A tutaj natomiast na tej stronie jest zrobiony wodospad ukryty. Fajne tutaj te papiery, tutaj takie kwiaty kolorowe fajnie właśnie nawiązują do takiego klimatu wakacji. I on jest zamykany tutaj na tak zrobiony paseczek z folii. I tu on jest zamykany <coughs> na magnes. I tak by się prezentowała połowa naszego albumu. Teraz sobie przesunę w tą stronę. Ja tylko patrzę cały czas, czy wy widzicie wszystko. Mi się wydaje, że widzicie. Tutaj na tej stronie jest zrobiony belly band, pod który wsuwamy. Tu jest też zrobiona taka ozdoba w postaci takiego kwadratu. Tutaj też z jakiejś tam grafiki z papierów wycięty jest taki aparat. Bardzo mi się podoba ta grafika tutaj właśnie z tymi aparatami. Fajnie sobie też pomyślałem, robiąc ten album, że tu dużo jest tych aparatów i fajnie by można było, jeżeli ktoś ma do wykonania jakieś zaproszenia na sesję fotograficzną, bardzo fajnie by to pasował ten właśnie papier. I tutaj mam też taką większą kartę My Dreams i tutaj też są trzy maty na zdjęcia, które tutaj można wsunąć właśnie pod ten belly band.
I sobie też otwieramy sobie w tą stronę i tutaj z tyłu na tej klapeczce muszę sobie zamówić nowe magnesy, ponieważ tutaj miałem jeszcze stary i jeszcze mi stary, ze starego kompletu magnesów fajnie mi łapie, skończyły mi się te i użyłem jakichś takich innych, które no niby trzymają, ale strasznie, strasznie kiepsko. I tutaj też jest wykorzystana taka karta, tutaj jest taka krateczka, można coś zapisać i tutaj jest taka rozkładóweczka, która się otwiera w tę stronę. Tutaj już jest nieoklejone, bo tu jest dopasowany rozmiar zdjęcia 9 na 13. Tutaj też już nic nie przyklejałem, ponieważ ktoś może tu będzie chciał sobie jakieś takie większe zdjęcie wkleić, także wydaje mi się, <clears throat> że to będzie takie fajne rozwiązanie. A tutaj na tej stronie mamy książeczkę zawiązywaną na sznureczek. O, i tutaj pomieści się 4 zdjęcia. Raz, dwa, trzy, cztery. Książeczkę sobie zawiązujemy. Zawiązujemy sobie na właśnie ten sznureczek. A tutaj w kieszeni mamy też taką kartę właśnie z takimi aparatami. Tu taki napis. Wsuwamy kartę tutaj z boku do takiej kieszeni, na której jest zamontowana ta książeczka i też trzy maty. Widzicie, niby się trzyma, ale mocniej pchnąć ten to puszcza, więc muszę sobie te nowe magnesy zamówić, bo to jednak nie będzie. I tak by się właśnie prezentował albumik. Tutaj są jeszcze kropelki znowu, żeby taką dodatkowo ozdobę zrobić. Taki fajny, wydaje mi się, wakacyjny. Jeżeli nie wakacyjny, to na pewno też wykorzystam go do jakichś innych, umieszczenia innych zdjęć z jakiejś innej, z innej uroczystości. Także można zrobić z papierów actionowych album, można zrobić mini album, można zrobić kartkę, a jeszcze tym bardziej, że teraz właśnie coraz więcej jest wypuszczanych papierów actionowych, gdzie właśnie jest dodatkowy arkusz, gdzie można wyciąć jakieś elementy albo takie te właśnie karty jak do Project Live'a wykorzystać, która też nam zwykły napis z jakimś tam małym kwiatuszkiem czy coś i to już jest ozdoba naszego albumu. I tak jak widzieliście, zostało mi też dużo jeszcze papierów z tej kolekcji, więc z tego bloku, więc śmiało ja zrobię mini album. Na pewno wystarczyłoby mi papierów, żeby zrobić jeszcze jeden taki mini album, a wziąć dwa mini albumy i resztę papierów na pewno jesteśmy w stanie z takiego bloku zrobić też zwykły album taki porządny na większą ilość zdjęć. Dobra, tyle z mojej strony. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejszy dzień. Dzisiaj taka szybka inspiracja.
Nie żaden tutorial, nie, zresztą nie może być też tylko cały czas tutoriale na kanale, musi się coś pojawiać, coś innego. Dzisiaj właśnie taka propozycja takiego mini albumu, ja to nazywam taki wakacyjny, fajny, kolorowy. Myślę, że Wam przypadł do gustu. Bardzo serdecznie dziękuję osobom, które śledzą mój kanał, które są ze mną, które komentują, dają kciuka do góry. To mi daje motywację do dalszej pracy i właśnie dzięki Wam działam i idę cały czas do przodu. Nowych widzów oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, do wciśnięcia czerwonego przycisku subskrybuj, do wciśnięcia dzwoneczka, żeby być na bieżąco ze wszystkimi projektami, które pojawiają się u mnie na kanale. Zapraszam Was również na mojego Facebooka, Instagrama, na TikToka, bo oczywiście tam wrzucam teraz to coraz częściej też swoje prace, więc linki znajdziecie w opisie. I tyle na dzisiaj. Połowa wakacji za nami, druga połowa przed nami, więc jest też jeszcze świetna okazja, żeby taki albumik sobie wykorzystać. No i tu oczywiście zrobiłem też takie szersze strony. Tu jest też około chyba pół centymetra, o ile się nie mylę, tak, pół centymetra, żeby większą ilość tam miejsca można było zdjęć zmieścić. Tyle na dzisiaj. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za poświęcony czas obejrzenia tego filmiku i mam nadzieję do zobaczenia za tydzień w kolejnej inspiracji, bądź sobie coś zobaczymy, co stworzyłem, zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Pozdrawiam i do usłyszenia w następnym filmiku. Pa!